Do śmiertelnego wypadku doszło w piątek dwudziestego drugiego marca na trasie między Giżyckiem a Wilkasami. Samochód osobowy zderzył się z ciężarówką. Jadący nim mężczyźni zginęli na miejscu.
Zgłoszenie dostaliśmy w miniony piątek, dwudziestego drugiego marca, przed godziną piętnastą o zdarzeniu drogowym z udziałem osobówki i samochodu ciężarowego. Policjanci, którzy pojechali na miejsce, ustalili z tych wstępnych takich ustaleń, że kierujący autem osobowym podążał w kierunku Giżycka. Na łuku drogi stracił panowanie, zjechał na przeciwległy pas jezdni i uderzył w prawidłowo nadjeżdżający z naprzeciwka samochód ciężarowy. Tutaj można powiedzieć, że praktycznie ten samochód osobowy wbił się pod tą ciężarówkę. W wyniku prowadzonych czynności na miejscu i, i pobytu służb ratunkowych no ustalono, że, że te dwie osoby poniosły śmierć na miejscu, czyli kierowca dwudziestoletni i jego pasażer w wieku dziewiętnastu lat. Na obecną chwilę trwają czynności w kierunku ustalenia szczegółów tego zdarzenia. Po tym zdarzeniu ciała zostały zabezpieczone do sekcji i na tą chwilę prokurator rejonowy w Giżycku to zdarzenie, postępowanie objął śledztwem.
Służby ustalają szczegółowe okoliczności i przyczyny wypadku. Prawdopodobnie kierowca samochodu osobowego nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze. Do zdarzenia doszło poza terenem zabudowanym, gdzie dopuszczalna prędkość wynosi dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jednak z uwagi na liczne zakręty na tym fragmencie trasy, rozwijanie takiej prędkości nie zawsze jest bezpieczne.
Jest to takie miejsce, gdzie dochodzi tam do tych zdarzeń drogowych i, i mieliśmy już właśnie zdarzenia e, śmiertelne. E, przepisy mówią jedno, znaki mówią e, też jedno, ale po prostu musimy się stosować do warunków drogowych, do, do warunków atmosferycznych, e, e, jakie w danym czasie panują. Więc no, taka przestroga po prostu w tym momencie i, i na innych odcinkach dróg, noga z gazu. Jeżeli no, jest, nie jesteśmy pewni, nie jesteśmy doświadczonymi kierowcami, e, tak to spowolnijmy i, i żeby nie było tej brawury i tej nadmiernej prędkości.
Zbliża się lato, okres, w którym widoczność na drogach zazwyczaj jest dobra, a jezdnia nie jest śliska. Takie warunki pogodowe sprzyjają jednak brawurowym zachowaniom kierowców, które również są częstą przyczyną wypadków. Za kierownicą nie przeceniajmy swoich możliwości i przedkładajmy bezpieczeństwo nad prędkość.